Pizdu ode mnie z tego digla jebanego.
O kurwa. Dobra, tego nie było, kurwa.
To, to w odcinku też będzie?
Unavoidable. Enemy remaining.
Dwóch long w takim razie. Jeszcze jeden będzie.
One enemy remaining.
I ostatni był long. Last one was long. Nice. Ładnie, Males. Od ciebie, od ciebie Males?
One enemy remaining.
Pięknie, Males. Nice. No, że... Barely.
Nie chce mi się w to wierzyć, naprawdę.
Dobrze, plus.
Góra i ten. O, o dobra.
Spike down A. One enemy remaining.
Spawna ich zabiliście.
Plantuj. Dziwne wrażenie słyszałem na plecach, ale... Nie wiem, chyba mi się dawało. Ta, plecy.
Max dwieście I Q place.
A. Ja się pobejtuj tam. Chyba, że...
Kurwa, ale to, to dobrze zrobiłeś naprawdę, kurwa.
Dzięki. Stanął ci, nie?
One enemy remaining.
Nice, trzyma ładnie sprawdziłeś, kurwa, ładnie.
Czułem w dupie, że tam jesteś.
Mm. Long. Males jest za mocny. Pikuj pierwszy, ja się się podniosę.
A ty mu wysłałeś tę ofertę pracy, coś tam?
Nice. Jestem do lewej.
No do lewej. Nie wierzę.
Próbowałem się ustawić nie za tobą.
Z jak?
Po czym Males nagle mi przechodzi na prawo. Jestem jak, oho, już, już widziałem, jak umieramy we dwoje. Jestem jak, oj, oj. <laughs> Żyły tarapaty.
Przepraszam.
Już czułem, nie no, nie przepraszam. No. Bo się nie ustawię w ten sposób.
Przepraszam. Nie wiem, ich nie.
Spotkaliśmy. I teraz robię cofka, dawaj, Males do tyłu, Males do tyłu, Males do tyłu, Males, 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 cofaj, cofaj, Males, cofaj, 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 chodź. Chodź, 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 Males, chodź, chodź, cofamy, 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 cofamy.
Go betra.
Ta, B, no dawaj, dawaj C i pójdziemy C T i pójdziemy do B, dawaj. To jest plan. Albo ej, zaplantuj tu i sfejkujemy B, dawaj. Zaplantuj tu i chodźcie na B. S C, no nieważne, jest C T. <laughs>
Nie, no to sto pięćdziesiąt!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden będzie chyba. To, to, ta, jeszcze jeden.
Ile mu zadałeś, Maksiu?
Nic. Jeszcze będzie jetka gdzieś tutaj.
Tak. Ja myślałem, że mu zadałem osiemdziesiąt procent.
Cio, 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 poczekaj. Ona. Nice, jeszcze jeden chyba słyszysz?
E, nie wiem, czy gdzieś C T? Chyba C T jest. Uważaj. <clears throat> Okej, okay, Males, okej, Males, okej, Males.
Attackers win.
Bardzo jebany.
Już się chwalisz, to się pochwal każdemu, tak jesteś cwany.
Oko, nie, to nie oko, dobra. Ja go nie widzę.
Last player standing. I have the spike.
Ona tu podejdzie, to ci zacznie strzelać to.
Cio, cio.
O, podchodzi, bo ci strzela.
Co?
Co ty kurwa tutaj?
<laughs> Okej. <laughs>
Oh,
No! Oh shit!
Odjebałeś.
nice ult. <laughs>
Co to standardem.
A! Strzela.
Dobra, spieprzam, bo mam broń fajną. Ona Ella. O, no nie! Była szansa!
Nie zdefuję, spokojnie.
<laughs> Jaka była na to szansa?
What the
Że akurat ten teleport wybierze z końca mapy.
Chyba się lubicie, co?
Chłopco podjechał. A ja... Aim Boga.
Okej, wziął się odbił. Okej, oni są tam.
I drop vacuum here and I go uh, heaven.
Okay.
Vacuum. <laughs>
Jeden ma trzydzieści mniej.
One enemy remaining.
O, Omen ma trzydzieści mniej.
I'm still here, amigo.
Dobrze, plusz.
Pierdolę, ale to spiąłem dupsko teraz.
Mogę jeszcze chwilę poczekać.
Spike down B.
Nice.
One enemy remaining.
Nice.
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 Good job.
Kurwa! Jakiś kurwa naleśnik jebany go kurwa wjebał kurwa z
Dobra.
Aha.
untana, to mi się kurwa leci.
<laughs> Zrozumiałem, geju.
Last player standing.
One more at least.
Naleśnik zajebany.
Lesior leży.